Można zaczynać. Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. W tym filmiku zagram dla was czwarty raz w Track Mania Nations Forever. Tylko tutaj trzeba poczekać, aż przetwarza się gra. I to piąty raz niedługo będę grał i koniec będzie tej gry. Potem może nagram jakieś inne fabularne części z innych lepszych gier z Valhalli albo powiedzmy to z Among Us. Trochę se pogadam ze swoimi znajomymi i wiecie, jak to jest na święta. Żyć, nie umierać. Teraz będę grał w grę samochodową, a później pomyślę nad czasem dla was, bo przecież ten czas będę spędzał z wami. Pozostań w trybie offline. A wy piszcie w komentarzach, jakie wy poprzechodziliście poziomy w tej grze. Poziomy. Wybieram białe. Jeszcze pamiętajcie, że dzisiaj nagram dla was filmik z niesamowitego openingu w Brawl Stars. Będę tam zbierał różne monety, żetony i ulepszał swoje postacie growe. Wybieram brak. No i co? Zaczynam. Przejdę tę grę, a może później inną część jakiejś innej gry fabularnej będę grał, bo wiecie, będę przeznaczał ten czas na was, moi widzowie. Później święta, niesamowity pack opening z Brawl Stars, ocenianie skinów różnych bohaterów. A teraz ten czas muszę przeznaczyć na tą grę, bo jeszcze muszę uzupełnić poboczne zadania i porobić różne questy poboczne z różnych innych gier fabularnych.
No to lecimy, moi drodzy panowie. Pouzupełnić trochę zapasów w różnych innych grach fabularnych muszę. I trochę pieniędzy uzbierać na postacie w Brawl Stars. Oczywiście to wasza decyzja, jaką grę następną mogę zagrać. Piszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. Jaką grę następną zagram, a ten, który wymyśli najlepszą grę, temu przypnę serduszko. Dawno już, powiem wam, nie gram w tę grę, ale dla was robię wszystko. Choćby nawet e, dam wam promo, wypromuję swój kanał i wasze kanały oczywiście też, nie zaprzeczając oczywiście, że wasze kanały też są bardzo dobre i doceniam je, ale trzeba pamiętać, jaka to jest sztuka bycia youtuberem. Jeżeli chcecie być porządnym youtuberem jak inni, to możecie to zrobić tylko w jeden sposób. Musicie po prostu oglądać filmiki albo tworzyć własne filmiki i różne gry, a wasz kanał będzie doceniony na podstawie tego, że będziecie gotowi i będziecie mogli zostać prawdziwymi youtuberami do końca waszego świata. Możecie też na przykład, powiedzmy, tworzyć własne konta w Google albo No nie wiem, może na przykład do zaproponowania, zapromowania kanału jest taki sposób. Uwierzyć w siebie, a wszystko będzie możliwe, żebyście robili coraz lepsze filmiki. A każdy wam przybije łapkę w górę i da wam mega dużo komentarzy i mega dużo subskrypcji. Pamiętajcie o tym, zostanie youtuberem jest bardzo ważne. To bardzo ciężka praca, więc trzeba się bardzo skupić na questach pobocznych, to znaczy na questach pobocznych w różnych innych grach. Dlatego te gry nagrywam dla was z zapasem, bo niedługo będą święta, a ja muszę się przygotować na świętego Mikołaja, bo niedługo będę dla was grał na przykład w Valhalla albo powiedzmy Among Us z innymi graczami ze świata, powiedzmy. Tu nie może, tu nie można się uderzyć, bo wtedy od razu się zaczyna z powrotem. A widzicie? Nie można. Napiszcie w komentarzach, jakie gry następne mam grać i jakie poziomy już ukończyliście w tej grze. Piszcie, chcę wiedzieć, jakie kwestie poboczne robicie w swoich grach fabularnych. Piszcie. I pamiętajcie jeszcze o subskrypcji tego kanału, żeby dać mi bardzo dużo subów, bo w tym roku lecimy po sto subskrypcji na moim kanale. Wierzę, że dacie sobie radę. Ja was bardzo wierzę z całego serca. No dobra, to teraz patrzcie i podziwiajcie, jak ja ruszam się tym samochodem.
Porobię sobie jeszcze niezłą miniaturkę na ten film i mój odcinek będzie gotowy już do przesłania. Piąty poziom. Dobra, to na dzisiaj tyle na moim filmiku. Dziękuję wszystkim widzom za obejrzenie tego filmiku i pozdrawiam wszystkich widzów. Cześć!